Szanowni Państwo, Pomorze Zachodnie lubi, dostrzega, ale przede wszystkim wspiera koszalińską kulturę. Jest mi niezmiernie miło, że dzisiaj wraz z prezydentem oraz dyrektorem będę mógł podpisać umowę na kolejne środki finansowe, które wpływają do gminy miasto Koszalin. Ja tylko zauważę, że od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Urząd Marszałkowski po wielomiesięcznych negocjacjach z Bałtyckim Teatrem, a także z prezydentem współprowadzi Bałtycki Teatr Dramatyczny. My tutaj wspieramy finansowo teatr kwotą trzy miliony siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. W dniu dzisiejszym podpisujemy umowę na dofinansowania kwotą pięćset tysięcy złotych. Jest to kwota wyższa o osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych niż to było w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, więc to pokazuje, że samorząd województwa zachodniopomorskiego przede wszystkim dostrzega i wspiera Koszalińską Filharmonię, a także muzyków, którzy tutaj w Filharmonii Koszalińskiej są zatrudnieni. Szanowni Państwo, my jako samorząd województwa wspieramy również pozostałe stowarzyszenia, organizacje, które zajmują się kulturą we wschodniej części województwa. Między innymi w zeszłym tygodniu podpisałem również dwie umowy z Stowarzyszeniem Propozycji Dialog, a także z innymi N G O-sami, które organizują na terenie miasta Koszalina swoje wydarzenia kulturalne, które na stałe się, które na stałe wpisały się w kalendarz koszalińskich wydarzeń, ale także w kalendarz wydarzeń na Pomorzu Zachodnim. Warto wspomnieć, że również wspieramy Koszaliński Festiwal Debiutów Filmowych. Akurat tą umowę będę podpisywał na pewno w przyszłym tygodniu, ponieważ cyklicznie wspieramy również Centrum Kultury przy organizacji tego niezwykle ważnego festiwalu, niezwykle ważnego w Koszalinie, w regionie, a także na terenie całej Polski. To jest jedna umowa, którą podpisujemy, a druga, Szanowni Państwo, to jest na kwotę osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych i tutaj nasi wyjątkowi artyści z Filharmonii Koszalińskiej wezmą udział w wyjątkowym koncercie, który będzie miał miejsce na moście w Siekierkach. Wyjątkowy most, który w zeszłym roku po raz pierwszy tutaj muzycy z Filharmonii Koszalińskiej grali tam koncert i ten koncert przyniósł, dzięki temu koncertowi most w Siekierkach został tłumnie odwiedzony przez mieszkańców Pomorza Zachodniego, ale także przez turystów. Także panie dyrektorze, bardzo dziękuję za tą dotychczasową współpracę. Liczę na więcej, osiemdziesiąt pięć tysięcy na ten koncert, który będzie właśnie na moście w Siekierkach, trafia dzisiaj w pana ręce.
Szanowni Państwo, ja się bardzo cieszę, że województwo zachodniopomorskie nadal wspiera tą tak zwaną kulturę wysoką w Koszalinie, bo jak wiemy, Szczecin położony jest dość peryferyjnie, przy granicy tej zachodniej województwa zachodniopomorskiego, ale Koszalin również tak dość peryferyjnie po tej drugiej stronie. I rozumiemy też naszą rolę jako tego ośrodka subregionalnego i dostęp do tej kultury wysokiej powinien być zapewniony nie tylko dla mieszkańców miasta Koszalina, ale nazwijmy to tej części wschodniej regionu zachodniopomorskiego. I to się dzieje. I województwo zachodniopomorskie, pan marszałek dostrzegają i tą naszą rolę, ten nasz potencjał i te nasze możliwości i tą konieczność, która wynika właśnie z tej dostępności dla również pozostałych mieszkańców w pozostałych miastach do tej kultury wysokiej. To będzie chyba trzynaście koncertów w trzynastu różnych miejscowościach na terenie Pomorza Zachodniego. To jest takie wsparcie dla Filharmonii, które pozwala nie tyle pokryć koszty bieżące, bo wiadomo, że to jest niemożliwe w tej formule prawnej, którą mamy, ale pozwala zarobić dodatkowe środki finansowe w Filharmonii i jednocześnie dotrzeć z tą kulturą wysoką, z koncertami do tych mniejszych miejscowości Filharmonii nie ma.
Szanowni Państwo, ja bym chciał wyrazić wielką satysfakcję, że te środki z roku na rok się zwiększają, a w ostatnim roku w sposób no, znaczący i rzeczywiście mam nadzieję, że ten postęp geometryczny, o którym pan prezydent, będzie miał miejsce w przyszłości. Chciałbym zwrócić uwagę tutaj może na in, troszeczkę inną perspektywę, o której mówił pan marszałek, że to nie tylko jest wsparcie dla Filharmonii, ale to jest w zasadzie współpraca, ponieważ my otrzymujemy środki na zadania, na dwa zadania, dzisiaj mówimy o dwóch zadaniach, natomiast z tych środków realizujemy też cele, które są pewnie celami województwa zachodniopomorskiego, czyli w zakresie szerzenia kultury, kultury wysokiej, o której mówi pan prezydent, a także, co jest bardzo ciekawym połączeniem, że poprzez kulturę promujemy war- wartości turystyczne. Bo być może nie wszyscy Państwo wiecie, gdzie te siekierki są, ale siekierki są na granicy polsko-niemieckiej. My w tamtym roku wystąpiliśmy tam. Szacunkowo pojawiło się tam około trzech tysięcy ludzi, być może też ze strony niemieckiej, a miejsce jest przecudne. To jest e, chyba rezerwat przyrody, jakieś siedlisko ptaków. Termin koncertu jest dopasowany do okresów ochronnych. To jest zupełnie wszystko fantastyczne, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby zachęcić nie tylko mieszkańców Koszalina do odwiedzania tego naszego regionu. No i cieszę się, że tym narzędziem do, do promocji jest muzyka, no a, a my jako wykonawcy też z tego powodu się cieszymy i chcę podkreślić, że tak rozumiemy naszą misję. Nie tylko koncerty na rzecz Koszalinian, ale, ale regionu. Jesteśmy do dyspozycji, mamy ten potencjał i organizacyjny, i artystyczny. Jesteśmy bardzo elastyczni, jeśli chodzi o Te różne formy artystyczne, od bardzo poważnych, chociażby jak festiwal organowy, który jest imprezą no trochę powiedzmy hermetyczną, po imprezy bardzo popularne, repertuar, który się pojawi na koncertach na terenie województwa zachodniopomorskiego, stosowanych tych tradycyjnie, tych trzynastu koncertów, jak i w Siekierkach, będzie dostosowany do odbiorcy. Znowu pełna paleta, od muzyki bardzo poważnej po nieco lżejszą. Stąd też mam nadzieję, że wszyscy odbiorcy będą usatysfakcjonowani, włącznie z panem marszałkiem i z panem prezydentem.